Dzisiaj przepis na przepyszne karmelowo-bananowe ciacho bez pieczenia. Zapraszam. Do kubeczka wsypuję jedno opakowanie galaretki cytrynowej i zalewam ją wodą do przykrycia. Mi się troszkę za dużo nalało, ale też nic się nie dzieje. Mieszam i odkładam do napęcznienia żelatyny. Do misy miksera wrzucam 200 gramów margaryny, możecie użyć oczywiście masła, co kto woli, i ubijam. Wyłączam mikser, odkładam na bok. Do osobnej miski kroję 5 bardzo dojrzałych bananów. Moje nie były aż tak dojrzałe, w związku z czym masa bananowa nie była zbyt słodka. Jeśli Wam będzie za mało słodka, to po prostu dosłodźcie. I teraz banany blenduję na gładką masę. Kiedy banany są już zblendowane, rozpuszczam w mikrofali galaretkę. Nie powiem Wam, w jakiej temperaturze i jaki czas, bo każda mikrofalówka jest inna. Natomiast pilnujcie po prostu, żeby się nie zagotowała, bo wtedy straci swoje właściwości żelujące. No i przez to, że ja dodałam zbyt dużo wody, galaretka rozpuszczała mi się troszkę dłużej. Wlewam do masy bananowej i ponownie blenduję do połączenia się składników. Włączyłam ponownie mikser z margaryną i teraz bardzo, bardzo cieniutkim strumyczkiem wlewam masę bananową i czekam, aż margaryna z masą bananową pięknie się połączy. To jest chyba najtrudniejszy punkt w przygotowaniu całego ciasta. Podczas ubijania dorzucam jeszcze 1/3 łyżeczki kwasku cytrynowego i ja tutaj tym razem poległam. Po prostu masa mi się zważyła, już nie miałam cierpliwości, żeby ją ubijać. Podejrzewam, że jest to też zasługa mojego miksera, który jest dość słaby, więc po prostu sięgnęłam po blender i zblendowałam na idealnie gładką masę. Jeśli Wam się nie uda połączyć mikserem, to również Wam polecam po prostu blender. Teraz formę wykładam papierem do pieczenia i ja zawsze papier sobie mnę, a formę delikatnie zwilżam wodą, żeby papier ładnie do niej przylegał. Wykładam formę krakersami. Ja na całe ciacho zużyłam 350 gramów krakersów około. I na krakersy wylewam masę bananową. Oczywiście staram się dość równomiernie rozprowadzić.
I na to układam kolejną warstwę krakersów. Chowam do lodówki, żeby masa bananowa miała chociaż chwilkę, żeby lekko stężeć. I w tym czasie w mikserze ubijam 100 gramów serka mascarpone z 300 gramami śmietanki kremówki 30. Możecie sobie to posłodzić cukrem pudrem. Ja zrezygnowałam z cukru. I teraz odkładam śmietankę na bok, a na lekko stężałą masę bananową z krakersami wykładam masę krówkową bądź kajmak. Ja najbardziej lubię gostyński, ale nie jest to reklama. I na to układam kolejną warstwę krakersów. Ostatnia warstwa to śmietanka, którą również staram się równomiernie rozłożyć i posypuję wszystko startą gorzką czekoladą. Ciacho najlepiej jest schłodzić przez całą noc w lodówce, ale ja, jak to ja, nie mogłam się doczekać, a więc ukroiłam sobie kawałek i tutaj możecie zobaczyć, jak ciacho wygląda zaraz po zrobieniu. Smacznego!